Witold Sadowy przez niemal całe swoje życie był znany jako znakomity aktor teatralny i publicysta związany z warszawskim światem kultury, jednak o jego życiu prywatnym nie wiedzieli niemal nic nawet najbliżsi znajomi. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym roku, w wieku stu lat, dokonał publicznego coming outu, stając się tym samym najstarszą osobą w historii Polski, która otwarcie przyznała się do swojej orientacji homoseksualnej. Jego szczere i wzruszające wyznanie w filmie dokumentalnym emitowanym przez T V P Kultura poruszyło całą Polskę i odbiło się szerokim echem nie tylko w środowisku artystycznym, ale również społecznym i politycznym. Przez dziesięciolecia życia w P R L U, a potem w Nowej Polsce Witold Sadowy milczał. Z jednej strony ze względu na realne zagrożenia, homoseksualność była wówczas tematem tabu, a osoby nieheteronormatywne żyły w cieniu, narażone na odrzucenie, szykany, a nawet więzienie. Z drugiej z powodów osobistych. Jak sam przyznał, chciał chronić swoją rodzinę i ukochanego partnera. Po latach wspominał, że największą miłością jego życia był Jan Ryżow, również aktor, z którym spędził dwadzieścia osiem lat. Ich relacja była głęboka i pełna wzajemnego zrozumienia, jednak zmuszona do życia w ukryciu. Spotykali się w ukryciu, spędzali razem święta za zamkniętymi drzwiami, nie mogli mówić o sobie jako o parze. Po śmierci partnera Sadowy nie związał się już z nikim innym. Do końca życia nosił żałobę, a jego wspomnienia o Janie były pełne czułości, wdzięczności i żalu, że nie mogli być razem tak, jakby tego chcieli. Przez lata działalności aktorskiej i dziennikarskiej był powszechnie szanowany, ale nikt nie wiedział, jak wielką część siebie musiał ukrywać. Dopiero w wieku stu lat poczuł, że nie chce już milczeć. Nie boję się, że ktoś mnie potępi. Przeżyłem już wszystko, co mogłem przeżyć, mówił w wywiadzie promującym dokument. Ten coming out miał niezwykłą siłę. Nie był wyrazem buntu czy prowokacją. Był cichym, spokojnym, ale bardzo mocnym świadectwem tego, jak wyglądało życie ludzi L G B T w Polsce przez ostatnie sto lat. Był też hołdem dla wszystkich, którzy nie mieli odwagi albo nie dożyli momentu, w którym mogli powiedzieć o sobie prawdę. W swojej autobiografii i licznych felietonach Sadowy wielokrotnie pisał o ludzkiej godności, miłości i potrzebie bycia sobą. Ale dopiero pod koniec życia zdecydował się wyznać, że jego największym życiowym wyzwaniem nie było wcale granie na scenie ani pisanie do gazet, ale życie w ukryciu. I choć przez wiele lat myślał, że ten sekret zabierze ze sobą do grobu, coś w nim pękło. Chciał zostawić po sobie ślad, który da siłę innym. Chciał, by jego historia pomogła tym, którzy nadal boją się mówić. I udało mu się to.
Po emisji reportażu z jego udziałem do redakcji i organizacji L G B T w Polsce zaczęły napływać wiadomości od młodych i starszych, od kobiet i mężczyzn, od ludzi, którzy pod wpływem słów Sadowego zdecydowali się wyjść z cienia. Sam aktor zmarł kilka miesięcy później, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, ale jego odwaga żyje nadal. Jego coming out był nie tylko osobistym gestem wyzwolenia, ale również symbolicznym zamknięciem epoki milczenia. Sadowy udowodnił, że nigdy nie jest za późno, by powiedzieć światu, kim się na... Marek Barbasiewicz przez dziesięciolecia uchodził za jednego z najbardziej utalentowanych i cenionych aktorów polskiej sceny teatralnej oraz filmowej. Jego kariera rozkwitała już od lat siedemdziesiątych, a widzowie kojarzyli go z licznymi rolami o dużym ciężarze emocjonalnym. Zawsze nienaganny, elegancki, zdystansowany, był jednym z tych aktorów, o których życie prywatne mówiło się niewiele. Jednak to właśnie on jako jeden z pierwszych ludzi showbiznesu w Polsce publicznie przyznał, że jest gejem. Jego coming out, który miał miejsce wiele lat temu, był prawdziwym przełomem, choć sam Barbasiewicz nie zorganizował wokół tego wielkiego medialnego wydarzenia. Po prostu, z godnością i spokojem, powiedział to, co dla wielu było rewolucyjne, że jest osobą homoseksualną. W tamtych czasach, mówimy o latach dziewięćdziesiątych, taka deklaracja mogła oznaczać zawodowe konsekwencje, odrzucenie, ostracyzm. Ale Barbasiewicz nie stracił swojej pozycji. W wywiadach, których udzielał później, podkreślał, że nie zamierzał ukrywać się całe życie. Chciał być uczciwy wobec siebie i widzów. Zaznaczał też, że jego orientacja nie definiuje go jako artysty ani człowieka, ale stanowi ważną część jego tożsamości. Barbasiewicz nie epatował swoim życiem prywatnym. Był dyskretny, powściągliwy, ale dzięki swojej odwadze stał się symbolem pokolenia ludzi kultury, którzy przetarli szlaki dla kolejnych generacji osób L G B T. Choć media w tamtym czasie nie zawsze były przychylne, a komentarze w przestrzeni publicznej bywały krzywdzące, aktor nigdy nie ugiął się pod presją. Uważał, że uczciwość wobec siebie i innych jest wartością nadrzędną. Niektórzy krytycy twierdzili, że dzięki swojej postawie pomógł zmienić postrzeganie osób homoseksualnych w środowisku artystycznym. Pokazał, że bycie gejem nie stoi w sprzeczności z profesjonalizmem, talentem, ani zaufaniem publicznym. Co ciekawe, po jego coming outie wielu młodych aktorów i twórców poczuło się odważniejszych, by mówić o sobie otwarcie. Barbasiewicz pokazał, że można mieć godność, klasę i nie rezygnować z własnej tożsamości. Przez wiele lat odmawiał opowiadania o swoim życiu uczuciowym, podkreślając, że nie chce, aby jego partnerzy, jeśli nie są osobami publicznymi, byli wciągani w medialne zamieszanie. Taka postawa budziła szacunek nawet wśród sceptyków. W czasach, gdy o osobach L G B T mówiło się głównie w tonie sensacji lub skandalu, Barbasiewicz udowodnił, że temat można podejmować z godnością, odpowiedzialnością i spokojem.
Jego historia jest dowodem na to, że coming out nie musi oznaczać rewolucji, może być też cichym, ale doniosłym aktem prawdy. Dziś wielu uważa go za jednego z pionierów widoczności gejów w polskim świecie kultury. Jego słowa, wypowiadane bez krzyku, bez skandalu, lecz z pełną świadomością i empatią, trafiły do wielu serc. Barbasiewicz nie tylko zachował swoją pozycję zawodową, zyskał też ogromny szacunek jako człowiek, który nie bał się być sobą w czasach, gdy wymagało to ogromnej odwagi. W ten sposób wpisał się na trwałe w historię walki o równość i akceptację, choć sam nigdy nie aspirował do roli aktywisty. Był i nadal jest przykładem, że szczerość i autentyczność są potężnymi narzędziami zmiany społecznej. Michał Piróg, znany szerokiej publiczności jako charyzmatyczny tancerz, choreograf i osobowość telewizyjna, swoją orientację seksualną ujawnił już na początku swojej kariery medialnej, nie czekając na medialny nacisk ani plotkarskie sugestie. Zdecydował się na coming out w roku dwa tysiące siódmym, kiedy to zaczęła się jego przygoda z dużym ekranem i udziałem w formatach takich jak You Can Dance. Dla wielu fanów jego decyzja była zaskoczeniem nie dlatego, że nie spodziewali się takiej informacji, lecz z powodu odwagi i bezpośredniości, z jaką Piróg o niej opowiedział. Miał zaledwie dwadzieścia dziewięć lat i już wtedy postanowił, że nie będzie żył w ukryciu, ani udawał kogoś, kim nie jest. Z perspektywy czasu jego decyzja okazała się nie tylko szczera, ale i przełomowa. To był jeden z pierwszych tak otwartych coming outów w świecie polskiego show biznesu w wykonaniu osoby będącej na fali popularności. Michał nigdy nie zrobił ze swojej orientacji sensacji, a jednocześnie nie unikał tematu, gdy był poruszany. W wywiadach podkreślał, że ujawnienie prawdy o sobie było konieczne, by móc w pełni realizować się zawodowo i żyć w zgodzie z własnym sumieniem. Często wspominał o tym, że wiele osób z jego otoczenia wiedziało o jego tożsamości seksualnej na długo przed oficjalnym wyznaniem, ale dopiero otwarta deklaracja pozwoliła mu uwolnić się od lęku przed oceną czy ostracyzmem. Mimo że żyjemy w czasach coraz większej otwartości, w tamtym okresie takie gesty wymagały wyjątkowej odwagi, szczególnie w Polsce, gdzie temat orientacji wciąż budził silne emocje. Piróg wielokrotnie opowiadał o swoich doświadczeniach z dzieciństwa i młodości, wskazując na traumatyczne momenty, jakie musiał przeżyć ze względu na swoją odmienność. Jednocześnie pokazywał, że siła i determinacja pozwalają przekształcić trudne doświadczenia w motywację do działania i osiągania sukcesów. Co istotne, Michał nie ograniczał się do życia zawodowego, angażował się również społecznie, wspierając akcje równościowe i walcząc o prawa mniejszości seksualnych. Uczestniczył w marszach równości, wypowiadał się publicznie na temat homofobii i dyskryminacji, a jego obecność w mediach często służyła normalizacji tematu różnorodności. Jego sposób bycia otwarty, pewny siebie, a jednocześnie pełen empatii, sprawił, że zyskał sympatię szerokiego grona odbiorców, nawet tych, którzy początkowo nie byli przychylni wobec osób L G B T.
Piróg udowodnił, że można być dumnym z tego, kim się jest, bez krzykliwości, ale i bez fałszywej skromności. Nie próbował się nikomu przypodobać ani ukrywać swoich przekonań. Dzięki niemu wiele młodych osób znalazło odwagę, by również mówić otwarcie o sobie, a jego historia wielokrotnie stawała się punktem odniesienia w debatach o widoczności i reprezentacji osób nieheteronormatywnych w mediach. Michał Piróg nie tylko nie stracił przez coming out, wręcz przeciwnie, zyskał w oczach tych, którzy cenią autentyczność. Jego życie prywatne, choć nie było nigdy ostentacyjnie eksponowane, nie było też tematem tabu. Mówił o miłości, samotności, związkach, jak każdy inny człowiek. I to właśnie dzięki temu, że był sobą, nieustannie zdobywał kolejne przestrzenie zawodowe, od telewizji, przez teatr, aż po działalność społeczną. Michał Piróg stał się symbolem pewności siebie, ale też przykładem tego, że szczerość wobec siebie i innych może być drogą do prawdziwej wolności i spełnienia. Gdy w polskim internecie pojawił się pierwszy odcinek dwadzieścia metrów kwadratowych Łukasza, mało kto przypuszczał, że sympatyczny i ambitny chłopak z Warszawy wywróci do góry nogami świat wywiadów. Z miniaturowego pokoju tworzył jedno z najciekawszych talk show w sieci, zapraszając zarówno wielkich celebrytów, jak i niszowych artystów. Jego osobowość, elokwencja i energia przyciągały tłumy, a on sam bardzo szybko stał się rozpoznawalny. Ale za kulisami sukcesu kryła się druga, głębiej ukryta historia. Historia o lęku, wstydzie, wewnętrznym konflikcie i w końcu o wyzwoleniu. Łukasz Jakubiak długo milczał na temat swojej orientacji. W czasach, gdy w Polsce rozmowa o tożsamości seksualnej nadal budziła kontrowersje, a niektóre środowiska próbowały zamknąć usta tym, którzy się wyróżniali, on konsekwentnie unikał tego tematu w mediach. W jego przypadku coming out nie był tylko aktem odwagi, ale też manifestem autentyczności, wizerunkowej i ludzkiej. Wielu widzów domyślało się, że Łukasz może być osobą homoseksualną, ale przez długi czas pozostawało to jedynie domysłem. Aż do momentu, gdy sam postanowił powiedzieć prawdę. Jego wyznanie nie pojawiło się w wywiadzie z innym dziennikarzem. Nie było też sensacyjnego nagłówka w tabloidzie. Prawdę o sobie wyznał w najbliższy sobie sposób. Przed kamerą, w nagraniu opublikowanym w jego social mediach. W swoim stylu, szczerze, spokojnie, bez patosu. Powiedział jasno, jestem gejem. Ten krótki, ale przełomowy moment zyskał ogromny rozgłos. Internet zareagował natychmiast. Pojawiły się komentarze pełne wsparcia, ale także te mniej przychylne.
Jakubiak jednak nie szukał poklasku. Nie zrobił tego, by zagrać kartą L G B T Q plus w trudnych czasach, ale po to, by być wreszcie sobą. Przez lata ukrywania prawdy nie tylko przed widzami, ale i przed samym sobą, życie Jakubiaka było pełne napięcia. Publiczne występy wymagały ogromnej kontroli, a każda nieopatrzna wypowiedź mogła wzbudzić niechciane spekulacje. W rozmowach unikał tematów miłosnych, nigdy nie pokazywał się publicznie z partnerem, a jego bliscy znajomi także szanowali jego decyzję o zachowaniu prywatności. Ale z czasem to milczenie zaczęło go dusić. Coming out był więc dla niego aktem nie tylko wolności, ale też konieczności psychicznej. Sam Jakubiak przyznaje, że to wyznanie było jednym z najtrudniejszych momentów w jego życiu, ale jednocześnie jednym z najbardziej wyzwalających. Od tamtej pory wiele się zmieniło. Choć nie wrócił już na dobre do prowadzenia dwadzieścia metrów kwadratowych, to jego głos w przestrzeni publicznej stał się mocniejszy i bardziej znaczący. Zaczął otwarcie mówić o samoakceptacji, zdrowiu psychicznym, relacjach i presji, jaką narzuca społeczeństwo na osoby odbiegające od normy. Wiele osób, które śledziły go od lat, zyskało nowy powód do szacunku, nie tylko za warsztat dziennikarski, ale za odwagę w pokazywaniu siebie bez filtrów. W polskim showbiznesie coming out wciąż wiąże się z ryzykiem hejtu, utraty kon... Daniel Kuczaj, znany szerzej jako Kuczaj, przez długi czas był jedną z najbardziej rozpoznawalnych i barwnych postaci polskiego internetu i świata fitness. Kolorowe ubrania, żywiołowe okrzyki charakterystyczne „Czym ty się, kobieto, przejmujesz?”, a także wiralowe filmiki motywacyjne sprawiły, że jego twarz zaczęła pojawiać się w niemal każdej telewizji śniadaniowej, na YouTube i w mediach społecznościowych. Publiczność go pokochała za szczerość, pozytywne nastawienie i niesamowitą energię. Ale za tą maską uśmiechniętego trenera kryła się bolesna historia, opowieść o cierpieniu, odrzuceniu, traumie i wreszcie akcie odwagi, jakim był coming out. Daniel urodził się i wychowywał w Nowym Targu. Mała miejscowość, silnie zakorzenione wartości konserwatywne i klimat, w którym każde odstępstwo od normy było natychmiast zauważane, komentowane i piętnowane. Już jako dziecko był wrażliwy, emocjonalny, nie podążał za tym, co uchodziło za chłopięce. Nie interesowały go piłka nożna czy rywalizacja. Bardziej cenił kontakt z ludźmi, taniec i rozmowę. Z czasem ta inność stała się dla niego źródłem bólu. Zamiast akceptacji, doświadczał drwin. Zamiast wsparcia, otrzymywał lekceważenie. Jednym z najmroczniejszych momentów w jego życiu była trauma z dzieciństwa, o której zdecydował się opowiedzieć publicznie dopiero po wielu latach.
W rozmowach z mediami wyznał, że padł ofiarą molestowania seksualnego ze strony osoby, którą określił jako przyjaciela rodziny. Ta przemoc, dokonana w ciszy, bez świadków, zaszczepiła w nim głęboki strach i poczucie winy. Przez lata nosił to brzemię sam. Myślał, że nie zasługuje na miłość, na szczęście, a przede wszystkim, że jeśli kiedykolwiek wyzna prawdę o sobie, zostanie odrzucony przez wszystkich. Dlatego, gdy jego kariera zaczęła nabierać tempa, budował wizerunek zabawnego, krzykliwego trenera, który zawsze ma gotową odpowiedź i nigdy się nie smuci. To była jego tarcza. W tym czasie wiele osób spekulowało na temat jego orientacji seksualnej, jednak on długo nie komentował tych domysłów. Bał się, że straci fanów, że straci zlecenia, że jego życie legnie w gruzach. Ale z czasem poczuł, że nie da się dłużej żyć w ukryciu. W jednym z emocjonalnych filmików zamieszczonych w internecie, Kuczaj po raz pierwszy otwarcie powiedział: tak, jestem gejem. Ten moment był punktem zwrotnym, nie tylko w jego życiu prywatnym, ale i zawodowym. Wielu fanów wsparło go, inni zaczęli się od niego odwracać. Ale Daniel wiedział, że zrobił to, co powinien był zrobić dawno temu. Powiedzieć światu prawdę. W kolejnych wywiadach opowiadał o drodze do samoakceptacji. Przyznał, że przez wiele lat żył w ogromnym napięciu, udając kogoś, kim nie był, byle tylko dopasować się do oczekiwań społeczeństwa. Coming out był dla niego nie tylko aktem odwagi, ale też terapią. Dzięki niemu odzyskał wolność. Z czasem zaczął być też głosem innych osób z małych miejscowości, które boją się przyznać do swojej tożsamości. Zaczął mówić o homofobii, o stereotypach, o presji społecznej. Nie tylko jako trener, ale jako człowiek, który przeszedł przez piekło.